Kochani, e, witam Was bardzo serdecznie. E, dzisiaj jest wtorek, w związku z czym robimy czytanie dla e, pan, e, pań i panów i sprawdzamy, e, co się dzieje tutaj e, w ich relacjach, e, e, w ich związkach, czyli tak naprawdę będziemy pod, e, e, podglądać Was i Waszą energię duchową, w Waszej relacji, e, w Waszym związku. Wy zakończyliście e, jakąś walkę. E, tutaj e, ja mam wrażenie, że Wy walczyliście tutaj o swoje uczucia, tutaj, żeby tutaj rozpocząć, to znaczy o pojawienie się jakiegoś nowego uczucia, po to, żeby to uczucie pojawiło się w waszym otoczeniu. Być może też walczyliście o to, żeby okazać komuś te, te uczucia. Możliwe, że wy będziecie kreować jakoś, no właśnie, walczyliście o to, żeby móc tutaj wykreować w swoim życiu jakąś nową rzeczywistość. Być może tutaj jakieś nowe uczucie, które tutaj pojawi się w waszym życiu, albo po prostu wykreować coś na nowo. Tutaj możliwe, że tutaj wasze otoczenie sprzeciwiało się temu, co do siebie czujecie. No właśnie, jakby nie akceptowało waszych uczuć tutaj, że darzycie, yy, przepraszam, że darzycie siebie nawzajem yy, miłością, czy też w ogóle yy, uczuciami, yy, albo nie, yy, nie akceptowało tego, że Po prostu jesteście szczęśliwi i wy tak naprawdę musieliście tutaj walczyć o te uczucia ze swoim otoczeniem, żeby po prostu być szczęśliwi. Możliwe, żeby coś zakończyć i zacząć od nowa. No właśnie, możliwe, że waszemu otoczeniu nie podobało się, że tutaj coś, coś kończycie i, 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 i podążacie tutaj i zaczynacie od nowa. Jakby słuchacie głosu swojej duszy i swojego wnętrza, być może nawet swojej intuicji, ale też swojego serca i tutaj podążacie za swoimi e, uczuciami, ale w waszym otoczeniu były osoby, które e, e, tak naprawdę e, wie, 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 wiedziały, czy też wiedzą lepiej, jak macie, jak ma wyglądać wasze życie, również te życie uczuciowe, e, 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 emocjonalne. I tutaj z kim powinniście, tutaj jakby z kim, z kim, kogo powinniście tak, nie z kim, tylko kogo powinniście kochać. No właśnie, być może ta osoba jest dla was jakiś, y, y, jakimś mentorem, jakimś nauczycielem, jeżeli chodzi tutaj o relacje y, miłosne, czy też w ogóle o związki, y, jakiś autorytetem w tych sprawach miłosnych, czy też uczuciowych, y, jeżeli chodzi o związki i takie relacje tutaj stricte romantyczno między kobietą a mężczyzną, czyli tutaj w waszym otoczeniu jest ktoś, kto kreuje się na taką osobę, która wie lepiej i próbuje was w tej kwestii pouczać. No właśnie, tylko wiecie, nie, to, to co być może sugeruje wam ta osoba, nie musi być zgodne z tym, Tutaj z tym, co wy czujecie, no właśnie, czyli z waszymi prawdziwymi uczuciami, ale z tym, co też czuje wasze wnętrze, wasza dusza, jakby do was tutaj coś zaczyna docierać albo dotarło, to co tak naprawdę no, do was po prostu dotarło albo zaczęło tutaj docierać, co tak naprawdę yy, czujecie i wy jakby zakończycie tutaj yy, swoją walkę o swoje własne szczęście. Yy, no właśnie, wy rozpoczynacie, być może razem rozpoczecie wspólną podróż, tutaj razem yy, będziecie szli przez życie. Yy, no właśnie, bo wy jakby nie chcecie być dłużej sami, yy, yy, nie chcecie być dłużej samotni, chcecie być razem, być może razem tu stworzyć jakiś związek, jakąś relację. Możliwe, że was połączy tutaj miłość bezwarunkowa, być może nawet miłość z przeznaczenia. Kochani, wy tak naprawdę nie dostrzegaliście wcześniej, że było w, w, w waszym życiu coś, co, co być może straciliście, albo ktoś za czym, kto, no właśnie, kogo straciliście, za kim tęskniliście, kogo wam brakowało. Ja mam wrażenie, że wy się y, tutaj broniliście, tutaj nie, y, nie dopu- przed tym bólem y, i cierpieniem nie dopuszczaliście tutaj tego bólu i cierpienia do waszego serca, bo wy jesteście tutaj bardzo wrażliwi, bardzo delikatni i tutaj bardzo mocno, tutaj być może odczuliście ten, ten, ten ból i cierpienie, które było zbudowane jakimś brakiem, jakąś stratą. Tutaj ja mam wrażenie, że wy Tak jak mówiłam, zaczniecie podążać za, za, za głosem swojego serca, być może nawet swojej duszy, być może intuicji i będziecie realizować swoje pasje, swoje cele, czyli będziecie robić to, co po prostu kochacie. W waszym życiu pojawi się miłość. Tak jak mówiłam, was połączy ta miłość, to będzie miłość bezwarunkowa, być może nawet miłość z przeznaczenia. Będzie to jakaś nowa miłość albo tutaj powracająca do waszego życia. Kochani, na koniec to już wszystko. Dzisiaj żegnam się z wami, a w środę zapraszam Was na czytanie dla aspektu żeńskiego, bliźniaczego płomienia.